Siemanko ludzie, z tej strony Moutainek 12 i jakoś tak nie miałem pomysłu dla was na filmik, dlatego nagrałem, jak mój szynszyl skacze. No, to jest piękne, prawda? Zaraz może jakiś statyw nam się uda uzyskać i trochę będzie zabawy z nim. O, coś takiego. Daj, dzień dobry. Tak, chodź tu. No, chodź. Chodź. No. Mamy tutaj szynszylkę pięknego, małego. Nie? No. I też chciałbym was zapytać, jaką wolicie formę kanału? Unboxingową, vlogową, game'ową, szynszylową, czy jaką? No to jest trochę ważne, czy może jakieś recenzje. No wszystko możliwe, no. Z tym oto małym zwierzęciem. O, no zapraszam. Wiem, jakoś tak filmik nie jest zbyt no ciekawy, ale no zawsze coś, no. Nie miałem pomysłu. No ogólnie wszystkiego brakło pomysłu, czasu. Może czasu nie, bo jest weekend, był weekend, dawno nie było filmów. No więc można było zrobić wszystko przez ten cały czas, no ale dupy się nie chciało ruszyć, no i teraz tak to wychodzi, no. Jeszcze tak spojrzymy z otwartej klatki na niego. Cześć. No, nie hipsaj. No, cześć. Powiedz cześć. Cześć. No, powiedział cześć. Włazisz? No, właź tu, no. No, kit. No, więc <laughs> coś tam napiszcie mi, co robić. Nie mam żadnego pomysłu. No wiem, sorry za filmik, za krótki, ale no nie miałem pomysłu na nic, no. No to nara ziomeczki, dzisiejszy się żegna. Żegnaj się. No, żegnaj się. No to narka, piona.